Komplet RST Ranger, czyli kurtka i spodnie turystyczno-adventure'owe, przygotowane na zmienne warunki pogodowe, na trudny teren oraz z kompletem protektorów w zestawie. Ja jestem Marika, Wy jesteście na RRmoto, zapraszam. Zestaw RST Ranger na pewno nie jest jednym z najlżejszych zestawów dostępnych na rynku, ale jest bardzo wytrzymały, jest gotowy na każdą pogodę i możecie go zabrać ze sobą zarówno w asfalt, jak i na jazdę po szutrach poza asfaltem. A więc przyjrzyjmy się bliżej, jakie cechy tego zestawu o tym świadczą. I po pierwsze będą to oczywiście materiały, z których kurtka, jak i spodnie zostały uszyte. Mamy tutaj materiał Maxtec oraz Ballistic. Ballistic pojawia się nam w miejscach najbardziej narażonych na tarcie, czyli znajdziemy go na barkach, łokciach, w okolicach pośladków i kolan. On ma nas ochronić przed tarciem oraz materiał Maxtec bardziej przewiewny, ale również bardzo na tarcie odporny. Model zyskał certyfikację podwójnego A w tym przypadku. I w tym zestawem RST Ranger otrzymujemy również cały komplet protektorów i to naprawdę cały, bo mamy barki, łokcie, plecy, klatkę piersiową oraz biodra i kolana. I każdy z tych protektorów jest poziomu drugiego, są one dość elastyczne oraz przewiewne. Kolejną cechą tego modelu, która potwierdza jego adventure'owe zastosowanie, będzie kieszeń, która znajduje się w dolnej części na plecach i na co dzień jest to po prostu kieszeń cargo, do której możecie coś włożyć, ale kiedy zsiadacie z motocykla i chcecie zabrać ze sobą najważniejsze rzeczy, to ta kieszeń jest odpinana, ma w sobie zamontowany pasek, dzięki której możecie ją przez biodra przełożyć i stosować jak nerkę. A więc siadając z motocykla możecie zabrać ze sobą portfel, dokumenty, telefon, wszystkie najważniejsze rzeczy i nie potrzebujecie do tego dodatkowej torby, no bo macie ją tutaj w formie kieszeni na kurtce. No i wstępnie, kiedy kupujecie kurtkę, no to kieszeń na plecach nie jest pusta, znajduje się w środku torebka i w niej znajdziecie membranę Sin Aqua. A więc w razie potrzeby, kiedy zacznie padać deszcz albo będzie Wam chłodno i nie chcecie, aby powietrze dostawało się tutaj szczelinami do środka kurtki, macie membranę, którą możecie zarzucić na kurtkę. W razie potrzeby możecie ją również założyć pod kurtkę, chociaż przeznaczona jest na to, żeby być na zewnątrz. I membrana jest oczywiście wodoodporna oraz oddychająca.
W spodniach do kompletu również mamy membranę, tylko w przypadku spodni może być stosowana ona tylko i wyłącznie na zewnątrz. Kolejnym przystosowaniem tej kurtki na zmienne warunki pogodowe będzie to, że w środku mamy ocieplinę i w tym przypadku jest to całościowa ocieplina łącznie z rękawami. I myślę, że w razie potrzeby, jeżeli chcecie po zejściu z motocykla iść sobie gdzieś na spacer, a jest chłodno, to możecie wypiąć tą ocieplinę, bo ona wygląda dość ładnie i możecie używać jej po prostu jako dodatkowej kurtki. I ta ocieplina w kurtce daje nam również dodatkowe miejsce do przechowywania. Macie w środku dwie kieszenie. Plus w spodniach również jest to ocieplina. A kiedy pogoda zrobi się przyjemniejsza, no to oczywiście wypinacie ocieplinę z wnętrza kurtki, wyciągacie ją ze spodni, membranę chowacie sobie do torebki i o niej zapominacie i wtedy zostaje Wam tylko ten zewnętrzny korpus z Maxtechu i materiału Ballistic i będziecie szukać z pewnością wentylacji, aby można było przeżyć w gorące dni w tej kurtce. I ją znajdziecie właśnie na klatce piersiowej i są to otwierane całkowicie panele. Mamy wentylację wzdłuż rękawa, mamy dwustronny zamek, a więc możecie sobie tą wentylację tutaj regulować. Mamy również wlot na barkach oraz duże wyloty na plecach oraz w okolicy barków, czyli akurat ten wlot i wylot się uzupełniają i również te na plecach dużo powietrza z kurtki wyciągną. W spodniach pojawia się wlot wentylacyjny na udach i działa on tak samo jak ten na klatce piersiowej, a więc jest całkowicie otwierany, oraz wylot na łydkach. I w środku kompletu znajdziemy materiał mesh, który będzie to wpadające powietrze rozprowadzał. Jest on także szybko schnący, a więc Wasz pot z wnętrza kurtki, jak i spodni łatwiej będzie mógł ją opuścić. Wróćmy jeszcze do bezpieczeństwa w tym zestawie. Jak wspomniałam, mamy tutaj komplet protektorów łącznie z klatką piersiową oraz biodrami, jeżeli chodzi o spodnie, i wszystkie są poziomu drugiego. Kurtka ma certyfikat podwójnego A. W strategicznych miejscach mamy odblaski i to praktycznie z każdej strony kurtki odblaski zostały umieszczone. Plus pojawia się nam także zewnętrzna ochrona w postaci sliderów z TPU, które znajdziemy na barkach oraz na kolanach. Główną funkcją sliderów jest to, abyście jak najdłużej mogli sunąć po asfalcie bez zatrzymywania się i w tym czasie wytracali energię. RST Ranger ma warstwy w środku spodni, jak i kurtki, które można wpinać i wypinać, a więc musimy znaleźć też tutaj punkty regulacyjne, aby po wypięciu warstw ze środka kurtka nie była mniej bezpieczna, przez to, że protektory tak dobrze do stawów nie przylegają. I tutaj te punkty znajdziecie między innymi na rękawie, tutaj jest ich w sumie aż 3, tak żeby protektor jak najlepiej do waszego łokcia przylegał. Mamy regulację w pasie oraz regulację na dole kurtki. I tutaj znajdziecie zarówno nap, jak i zamek, aby tą kurtkę sobie poszerzyć, co będzie szczególnie przydatne, kiedy już siedzicie na motocyklu.
A w spodniach wyregulujecie je w pasie oraz na łydkach i tam macie zarówno zamek, jak i rzep. Kolejne elementy, które służą dobremu dopasowaniu, ale także Waszemu komfortowi w tym zestawie, to harmonikowe, elastyczne wstawki. I mamy je na łokciach, nad łokciami właściwie, oraz na plecach. W spodniach są to okolice kolan oraz nad pośladkami. I jak deklaruje producent, kurtka jest przystosowana pod używanie systemu poduszek powietrznych. Zestaw Ranger posiada także wiele elementów, które mają ułatwić nam po prostu życie na motocyklu. I pierwszym z nich będzie kołnierz. Przede wszystkim jest on miękko wykończony, tak jak i rękawy, ale w razie potrzeby możemy go sobie odchylić w drugą stronę, tak aby nam nic pod szyją nie przeszkadzało i więcej powietrza do środka wpadało. Kolejnym przystosowaniem będzie zabezpieczenie, które znajduje się tu na wysokości klatki piersiowej, przed przypadkowym otwarciem się zamka, nawet wtedy, kiedy wypali system poduszek powietrznych i siła będzie próbowała być może tą kurtkę otworzyć, a więc zamek będzie mógł otworzyć się tylko do tego miejsca, do środka klatki piersiowej. Kolejnym elementem w Rangerze będzie jego przystosowanie pod hydrobaga. Hydrobag, czyli pojemnik z wodą z wyprowadzoną rurką, dzięki czemu możecie w trakcie drogi pić wodę bez zatrzymywania się. I znajdziecie to miejsce dedykowane na hydrobaga na plecach. W górnej części znajduje się poziomy zamek i właśnie tam to miejsce się znajduje. Obok mamy specjalne miejsce, przez które możemy sobie tą rurkę przepuścić przez kurtkę oraz na górze kurtki, tak aby ta rurka cały czas znajdowała się w przeznaczonym do tego miejscu, a nie przeszkadzała nam w trakcie drogi. No i ostatnim elementem ułatwiającym życie motocykliście będą antypoślizgowe wstawki, które znajdziecie w spodniach, tak abyście nie ślizgali się na siedzeniu motocykla. Jako że jest to komplet turystyczny, nie mogło zabraknąć tutaj mnóstwa kieszeni. I dwie z nich, przewiewne, znajdziecie na klatce piersiowej. Są to również otwory wentylacyjne, a więc macie dwie kieszenie, o ile wentylacja jest zamknięta. Dalej mamy dwie kieszenie typu cargo z przodu i do nich możecie dostać się zarówno z boku, jak i od góry. Plus jedna kieszeń na plecach, która może być też saszetką i możecie ją ze sobą zabrać. Wewnątrz kurtki w podszewce znajdziecie jeszcze dodatkowe dwie kieszenie, plus te, o których już mówiłam, dwie dodatkowe w ocieplinie. A w spodniach znajdziemy w sumie cztery kieszenie, dwie typu cargo oraz dwie klasyczne na zamek. A więc mamy tutaj naprawdę sporo miejsca do przechowywania, jeżeli chodzi o tą kurtkę, plus jedną kieszeń właśnie, którą możemy wypiąć i zabrać ze sobą po zejściu z motocykla.
Oczywiście w kurtce, jak i w spodniach znajdziemy długi zamek spinający, aby stworzyć z tego spójny kombinezon. RST Ranger, czyli zestaw z certyfikatem podwójnego A, z kompletem protektorów i to drugiego poziomu, uszyty z odpornych na tarcie materiałów i z wieloma przystosowaniami do różnych terenów, na różne warunki pogodowe, dostępny na rrmoto.pl. Link do kurtki oraz spodni znajdziecie w opisie, a jeżeli sami chcecie przymierzyć ten zestaw, no to wpadajcie do nas stacjonarnie.
Chcąc ułatwić Wam zakup odzieży motocyklowej przez internet, stworzyliśmy system wspomagający wybór rozmiaru. Uważamy, że system jest bardzo pomocny, więc testujcie na rrmoto.pl i dajcie nam znać.